Minęła 16 w tvn24, czas na fakty po południu we wtorek. Diana Rudnik, witam Państwa i zapraszam. Teoretycznie na wyciągnięcie ręki, praktycznie wciąż niedostępne unijne miliardy nie tylko z KPO, także z polityki spójności, potrzebne od zaraz, a wciąż zablokowane i zagrożone. Za to licznik kar nieubłaganie bije. Finansowe konsekwencje przeforsowanej przez PiS pseudoreformy w sądownictwie mają konkretny wymiar, a czy rząd ma konkretny plan, by to zmienić? Bruksela czeka na nowe propozycje z Warszawy. Warszawa czeka, jak mówi premier, na odrobinę dobrej woli Brukseli. Maria Bilińska. Solidarność i bezpieczeństwo, czyli słowa klucze w unijnej odpowiedzi na kryzys energetyczny. Szefowa Komisji Europejskiej z kolejnymi propozycjami na przetrwanie ciężkiej zimy. Wśród nich tymczasowy mechanizm ograniczania cen oraz inwestowanie więcej i szybciej w czystą transformację energetyczną. Powrót afery podsłuchowej i jej nowe wątki. Donald Tusk nazywa ją wielką aferą węglową i żąda komisji śledczej, by niezależnie od prokuratury wyjaśnić, na czym polega wpływ rosyjskich służb na energetyczną politykę PiSu. Lider Platformy Obywatelskiej zwraca uwagę na gwałtowny wzrost importu rosyjskiego węgla po zmianie rządów w 2015 roku. W odpowiedzi premier Morawiecki mówi o strategii przefarbowania i nieprawdziwych scenariuszach. Według Newsweeka nagrań z restauracji Sowa i Przyjaciele jeszcze przed ich publikacją w 2014 roku te nagrania zostały sprzedane rosyjskim służbom. Grzegorz Maciążek. Kijów znowu celem ataków, grad pocisków spadł także na Dniepr, Charków czy Mikołajów. Rosjanie niszczą m.in. infrastrukturę krytyczną, giną kolejni cywile. Z terrorystami się nie negocjuje, powtarza Kijów i ponawia apel o nowoczesne systemy obrony powietrznej. A w wojennej układance kolejni gracze: Iran, Izrael i Białoruś. Tomasz Pupiec. Święty Dwór, który skrywał, tuszował i nie rozliczał najbrutalniejszych seksualnych przestępców w kościele. Kolejny w cyklu Bielmo reportaż Marcina Gutowskiego. W nim Watykan pod lupą, bo informacje o skandalach pedofilskich tam docierały i tam kończyły bieg, skutecznie zamiatane pod dywan. Jak działał układ porównywany do mafijnego, kto grał w nim główne skrzypce, wreszcie co wiedział i co zrobił Jan Paweł II. Główne pytania reportażu chcieliśmy zadać przedstawicielom Konferencji Episkopatu Polski. Dziś nie, jutro. Biuro Prasowe obiecuje rozmowę. Przemysław Kaleta. I takie są fakty po południu we wtorek. Wkrótce u nas bezkarne słowa i kara za czyny. Czy rzeczywiście w Polsce można palić czym się chce? Wracamy do Państwa za chwilę. Proszę z nami zostać.